Słowo Boże na dziś. Sobota 11 maja 2024 roku. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Paweł zabawił w Antiochii pewien czas i wyruszył, aby obejść kolejno krainę Galacką i Frygię, umacniając wszystkich uczniów. Pewien żyd imieniem Apollos, rodem z Aleksandrii, człowiek uczony i znający świetnie pisma, przybył do Efezu. Znał on już Drogę Pańską, przemawiał z wielkim zapałem i nauczał dokładnie tego, co dotyczyło Jezusa, znając tylko chrześcijanowy. Zaczął on odważnie przemawiać w synagodze. Gdy go pryscylla i Akwila usłyszeli, zabrali go z sobą i wyłożyli mu dokładnie Drogę Bożą. A kiedy chciał wyruszyć do Achai, bracia napisali list do uczniów z poleceniem, aby go przyjęli. Gdy przybył, pomagał bardzo z łaską Bożą tym, co uwierzyli. Dzielnie uchylał twierdzenia Żydów, wykazując publicznie na podstawie pism, że Jezus jest Mesjaszem. Oto Słowo Boże. Psalm responsoryjny 47. Pan Bóg jest królem całej naszej Ziemi. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy i Straszliwy jest wielkim królem nad całą Ziemią. Pan Bóg jest królem całej naszej Ziemi. Gdyż Bóg jest królem całej ziemi, hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami, Bóg zasiada na swym świętym tronie. Pan Bóg jest królem całej naszej ziemi. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga, on zaś jest najwyższy. Pan Bóg jest królem całej naszej ziemi. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Wyszedłem od ojca i na świat przyszedłem, znowu opuszczam świat i idę do ojca. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek prosilibyście ojca, dawam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Mówiłem wam o tych sprawach w przypowieściach. Nadchodzi godzina, kiedy już nie będę wam mówił w przypowieściach, ale całkiem otwarcie oznajmię wam o Ojcu. W owym dniu będziecie prosić w imię moje, i nie mówię wam, że ja będę musiał prosić Ojca za wami, albowiem Ojciec sam Was miłuje, bo Wy mnie umiłowaliście i uwierzyliście, że wyszedłem od Boga. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Oto słowo pańskie.